Ciężar ciała jest na nodze z tyłu, czyli tą nogę możemy spokojnie podnieść. Lewą.
Nie tak, tutaj, tylko.
Trzymacie się. O właśnie. Lewą podnosimy.
Także stoimy, to się nie wywrócimy.
Dobra. Brawo. Lecimy dalej i wolny, szybki, szybki, wolny. Jeszcze raz. I wolny, wolny, szybki, wolny, szybki, szybki, wolny. Czujemy? Znowu malutki pod ciało, żeby ten był szybki. Tak. I ten, ta noga w lewa jest tak samo podstawiona równo na linii z nogą, która jest z przodu. Czyli tak jak podstawimy nogę z przodu, ona się nie rusza. Teraz ustawiamy na równą linię, dobra? Żeby nie było, że my cofniemy sobie tą nogę, bo nam partner zostaje tam i potem już mamy problem z ustawieniem. Czyli pilnujemy tej yy, równej linii. Stajemy w parach. Próbujemy z
Ktoś mnie śledzi, tak czuję tylko, że ktoś mnie śledzi.
Uwaga.
Będzie, będzie na wędrowcu.
Na filmie?
Pięć, sześć, siedem i wolny, wolny, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki, wolny i wolny, wolny, huśtawka, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki, od początku i wolny,
Mhm.
Uwaga, idę.
wolny, promenada, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki i wolny, huśtawka, wolny, wolny, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki,
Ty, no nie huśtawka, tu jesteśmy, co? Od początku zaczynajcie.
wolny, lewa, prawa, lewa. Dobra, włączam muzykę z muzyką jeszcze raz. Panowie, tańczymy na długą linię do samego końca. Nie skręcamy za szybko, żeby się nam e, nie zrobiło za bardzo długo. Jest bardziej po kwadracie.